Witam kochani, dzisiaj taki specjalny dzień, jak widzicie. Dzisiaj dzień bardzo maryjny. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że jest 8 grudzień i jest taki dzień specjalny, oczywiście Maryi Niepokalanej, Niepokalanego Poczęcia. Więc dzisiaj mam specjalnie dla Was, kochani, modlitwy do Maryi, żebyśmy dzisiaj Maryja zlitowała się nad tymi grzesznikami, nad tymi żyjącymi, nad tymi zmarłymi, żeby pomogła też wzrastać duchowo nam i nasi bliźni naprawdę odkryli prawdę, że Maryja jest i Maryja pomaga i Maryja prowadzi do Chrystusa. Zapraszam serdecznie na modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Miłosierdzia, spójrz swym matczynym okiem na nie dające się wypowiedzieć ludzkim językiem cierpienia zmarłych poddanych ogniowi czyśćca, przez który oczyszczają się ze wszystkich pozostałości grzechów, a na ich ogromną udrękę z oddzielenia od Boga oraz trawiącą ich tęsknotę połączenia z Nim.
Maryjo, udziel im pomocy, ulżyj w ich cierpieniach, bądź dla niej ochłodą. Pomnij na boleść męki Jezusowej, na Jego najświętsze rany, na swoje współcierpienie z Nim podczas męki i ofiaruj je Ojcu Niebieskiemu za cierpiących w czyśćcu, aby uwolnieni od tego ognia mogli radować się z Jezusem i Tobą w wiecznej szczęśliwości. Amen. Kochani, mam tutaj taką specjalną modlitwę oczywiście do Maryi, żebyśmy mieli wspólną prośbę do Maryi, bo to jest taka specjalna prośba do Maryi, kochani. Więc zapraszam na drugą modlitwę z prośbą do Maryi. Cierpiącym w czyśćcu, których oczyszcza ogień miłości i dręczy oddalenie od Boga, niech Twoje serce z pomocą śpieszy, o Maryjo. Zdroju otwarty, dający ochłodę spragnionym i zmęczonym. Zwiastuj im bliskie wyzwolenie, o Maryjo. Bramo niebieska, otwórz szeroko swoje podwoje i wprowadź ich do królestwa Syna Twojego, o Maryjo. Matko ufającym Tobie, oręduj u Jezusa nieustannie z nimi i przedstawiaj Mu swoje zasługi, prosząc, by ulżył im w wielkich cierpieniach, o Maryjo. Radości wszystkich świętych, wprowadź do ich społeczności zmarłych cierpiących w czyśćcu, aby i oni mogli doświadczać niepojętej radości z oglądania Boga i Ciebie, o Maryjo. Współmążycielko nasza, prosimy Cię, wzbudź w nas żyjących na ziemi wielkie pragnienie nieba i dopomóż nam w korzystaniu z dóbr tego świata szukać nieustannie chwały Ojca i pełnić Jego świętą wolę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję, kochani, za wspólną modlitwę. Mam nadzieję, że Maryja pomoże zmarłym, waszym krewnym i ludziom, którzy kompletnie są oddaleni od Boga. Więc dzisiaj właśnie w tej intencji się modliliśmy. Modliłem i chciałbym, żebyście się wymodlili. Więc, kochani, naprawdę dzisiaj zapraszam do kontemplacji, adoracji, mszy i żebyśmy my, kochani, pamiętali, że Maryja jest orędowniczką naszą i ona nam pomaga wejść, będzie pomagać wejść do nieba. Żebyśmy my o niej pamiętali i żebyśmy my mieli taką świadomość, że Maryja jest naszą mamą i nas kocha całym sercem, i żebyśmy my ją kochali. Bo oczywiście wiadomo, że my nie będziemy tak kochać jej, jak ona nas. To jest zrozumiałe dlaczego. Ale żebyśmy my mieli ją w swoim życiu jako orędowniczkę swojego życia. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich. Amen.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes.